I dobra, się mamy, dzisiaj mamy taki fajny, gdzieś tam na urodziny filmik, mi się podoba. Więc otwieramy, tutaj mamy piękną z Angel, gumkę z Angel i Stitchem, gumkę z Angel i Stitchem, super linijkę z Angel. I oczywiście zeszyt z Angel, Sweet Sweet Angel. I właśnie o zeszyt nam chodzi. Ja się bawimy się w szkołę. Dobra, lekcja pierwsza, to więc piszemy lekcja, temat, teraz jest matematyka, mnożenie. Mnożenie. Więc dobra, zaraz wam tu zrobię przykłady i potem będę mówić, czy dobrze, czy źle. Dobra, mamy tu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 przykładów i właśnie nie będzie dla jakiejś tam klasy trzeciej, czy coś, czy szóstej, to za szóstej, tylko spróbujemy dla pierwszej. Mamy to w pierwszej klasie, ciekawe co zrobię. Dobra, proszę. Dziękuję. To na pierwszy rzut oka i już jakieś złe rzeczy. 3 razy 3, 6. Jezus. Nie. Jest. Ale muszę zdecydowanie. 6 razy 6. No oczywiście, że sobie walnimy 66. Dobrze. To jest akurat dobre. Tutaj Pwrlsa🎄, nie bierzcie tego naprawdę, bo to nie jest prawdziwe. To takie na żarty. Dobra, 5 razy 5. Może nawet nie umiem pisać, co tu jest napisane. Nie widzisz, nawet nie jest napisane, tylko... A takie złe sobie walnimy. Czerwona kredka mi się przydała. 100 razy 1, 1. Nie. 7 razy 8, 63. A on to walnął, bo nie wiedział, co napisać, jakąś losową liczbę. To nawet nie dam komentarza. 9 razy 9. 21. 81. Więc tak, no to. Co? No nie, co, to jest easy. Zawsze jak jest razy 1, na przykład razy 1 razy 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, to przez nic nie mnożymy, tylko zawsze jest to samo liczba, czyli 9, 9, 9, 9, czyli to będzie 1234. 4, 10. 15, o 5 się pomyliłeś, więc tu też nic nie napiszę. 7 razy 9. On pewnie sobie popatrzył na tego Liptona, który mi tu zabrała, on i po prostu zobaczył na 0,9, dlatego napisał 0,9. Lipton. Napisałem mu Lipton. <laughs> Ej, skreślił i skreślił nieupoważniony. XD. Jak byłam mała, to też nie wiedziałam, co to jest mnożenie i tak, co? Przecież 3 dodać 3 to jest 6, a nie 12. No cóż, jak będą starsi. 6 razy 2. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, tak chociaż to umiem zrobić takie.